Szanowni Państwo, dzisiejsze posiedzenie Narodowej Rady Rozwoju do spraw Bezpieczeństwa i Obronności poświęcone było dwóm głównym zagadnieniom. Z jednej strony znaczeniu sztucznej inteligencji dla systemu obronności z głównym wnioskiem i rekomendacją dotyczącą stworzenia narodowego systemu monitoringu ze sztuczną inteligencją w roli koordynatora zbierania danych z rozmaitych systemów, które pozwalałyby monitorować rzeczywistość w sposób całościowy. A drugi wiodący temat to zbliżający się szczyt NATO, udział pana prezydenta i te punkty, które moglibyśmy panu prezydentowi zarekomendować jako możliwe do rozważenia w charakterze stanowiska Polski, w kontekście także potwierdzenia i współpracy z panem prezydentem elektem, tak aby linia polityczna przyjęta przez Rzeczpospolitą była nacechowana ciągłością. Rzecz dotyczy oczywiście zarówno kwestii wydatków zbrojeniowych, jak i polityki w łonie NATO w tym zakresie, horyzontów czasowych wdrażania poszczególnych problemów, poszczególnych programów, przepraszam, rozwiązań, gdzie zależy nam na jak najkrótszych owych horyzontach, tak aby raczej zwalczać tendencję do ich wydłużania, również z uwzględnieniem znaczenia czynników pozawojskowych o znaczeniu militarnym, czy to w zakresie military mobility, gdzie Trójmorze jako inicjatywa flagowa pana prezydenta też ma swoją rolę do odegrania, czy też w zakresie rozmaitych kwestii szczegółowych dotyczących na przykład zagrożeń hybrydowych w regionie Morza Bałtyckiego, gdzie jak wiemy były w ostatnim okresie rozmaite ataki na infrastrukturę wrażliwą należącą do państw NATO. <clears throat> Należy poprzeć wszelkie inicjatywy dotyczące ochrony tejże infrastruktury, jak także kwestie dotyczące amerykańskiej obecności wojskowej i przeciwdziałanie w naszym regionie i przeciwdziałanie wszelkim inicjatywom, które z kolei by rozluźniały więzi transatlantyckie, a jak wiemy projekt centralizacji Unii Europejskiej także w zakresie wydatków zbrojeniowych z Komisją Europejską w roli faktycznego zarządzającego tymi funduszami i nakazującego rozmaitym państwom przy pomocy instrumentów finansowych podejmować takie, a nie inne decyzje z wysokim ryzykiem w tym zakresie, graniczącym z pewnością osłabienia więzi transatlantyckich. Uważamy, że ten kierunek rozwoju byłby kierunkiem niepożądanym. Zatem Należałoby mu przeciwdziałać. Także współpraca bałtycko-nordycka była przedmiotem naszych rekomendacji jako istotna niezmiernie dla naszego regionu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie. Szanowni Państwo, rozmawialiśmy dzisiaj na Radzie o dwóch szalenie istotnych rzeczach, które mają realny wpływ na polskie państwo i na polskie bezpieczeństwo. Jest rzeczą powszechnie wiadomą, że rozwój sztucznej inteligencji w tej chwili dotyka już i sektora cywilnego, i sektora wojskowego, a bieżące doniesienia z frontu wojny rosyjskiej przeciwko Ukrainie pokazują, że znaczenie dla obrazu wojny, dla teatru wojennego właśnie tych nowoczesnych technologii jest coraz większe i z dnia na dzień są tego dowody. Wskazaliśmy w czasie posiedzenia, że Polska musi wziąć udział w tym wyścigu nowych technologii, a rozwój sztucznej inteligencji jest czymś faktycznym i jest czymś, co rzutuje na system zarządzania państwem, system zarządzania systemem bezpieczeństwa narodowego. Polska musi na to odpowiedzieć, Polska musi znaleźć i postawić priorytety, jeżeli chodzi o rozwój tych sektorów, o to, żeby dobrze zarządzać systemami bazodanowymi, umieć wyciągać z tego jak najwięcej wniosków właśnie dla obrazu sytuacyjnego, ale również dla bezpieczeństwa narodowego. Ważnym postulatem jest stworzenie takiego dużego programu, który właśnie potrafiłby zarządzać informacjami zdobywanymi przez różne struktury państwa polskiego po to, żeby wyciągać wnioski na przyszłość, po to, żeby znajdować zagrożenia i im przeciwdziałać. Ten punkt naszej dzisiejszej Rady zdecydowanie odpowiada nie tylko na wyzwania dnia dzisiejszego, ale także na to, w którą stronę będzie się rozwijała nowoczesna wojna, ale nowoczesne zagrożenia, nowoczesne metody zarządzania państwem polskim. Polska musi w tym wyścigu, w tym procesie rozwoju technologicznego brać aktywny udział. Drugi temat też bardzo istotny. Szczyt NATO w tej chwili będzie szczytem, który pokaże, gdzie są główne tezy, jeżeli chodzi o rozpoznanie zagrożeń i wyzwań dla Sojuszu Północnoatlantyckiego. Rekomendacja nasza była jednoznaczna. Trzeba utrzymać prymat zagrożeń rosyjskich jako tych, które są najpoważniejsze i najważniejsze dla całego NATO. Pakt Północnoatlantycki powinien dalej wzmacniać wschodnią flankę NATO, dalej prowadzić działania, które neutralizują zagrożenia ze strony rosyjskiego imperializmu, ale też zaneutralizują już realne działania z zakresu wojny hybrydowej, które widzimy nie tylko w Polsce, ale przede wszystkim one się skupiają na wschodniej flance sojuszu.
Ten szczyt będzie szczytem istotnym. On pokaże także, jakie będzie podejście chociażby prezydenta Donalda Trumpa, gdzie on widzi w tej chwili główne zadania i pola współpracy między Stanami Zjednoczonymi a europejską częścią sojuszu. Wydaje się, że Polska w tym zakresie powinna być tym katalizatorem współpracy i wzmacniania kooperacji między Stanami Zjednoczonymi a Europą. Dlatego też pan prezydent Andrzej Duda wielokrotnie wskazywał, że Polska w okresie prezydencji w Unii Europejskiej powinna dążyć do tego, żeby współpracować jak najściślej ze Stanami Zjednoczonymi, przybliżać Stany Zjednoczone i Europę do siebie. Miejmy nadzieję, że szczyt zakończy się tego typu sygnałem wysłanym w świat.